Nikt mi nie wytłumaczył, nikt mi nie wytłumaczył, dlaczego moje dziecko nie żyje.
trzydzieści dziewięć lat to trochę za młodo, żeby umierać.
Bardzo młodo, bardzo młodo, to dopiero się życie rozpoczyna, a nie umiera się.
Myśli pan, że y, gdyby była fachowa pomoc, gdyby była fachowa opieka, pana brat by żył?
Myślę, że gdyby ta pomoc przyszła w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu minut od, od wejścia na izbę, myślę, żeby żył.
To Krzysztof Siwecki. osiemnastego marca po godzinie dziesiątej brat pana Krzysztofa przywiózł go na izbę przyjęć do sosnowieckiego szpitala. Pana Krzysztofa bolała noga. Ból cały czas się nasilał. Stan mężczyzny był na tyle poważny, że lekarz rodzinny po obejrzeniu nogi stwierdził, że niezbędna będzie wizyta w szpitalu. Brat pana Krzysztofa zawiózł go na izbę przyjęć. Była dziesiąta trzydzieści trzy. Tu rozpoczął się trwający kilkanaście godzin koszmar, który zakończył się śmiercią trzydziestodziewięcioletniego mężczyzny.
Tak mija pięć godzin na Zegadłowicza w szpitalu. Dostał numerek na izbie przyjęć sześćdziesiąt. No i czekaliśmy. Przyszedł lekarz e, z dwoma, z dwoma paniami e, i tam miał pierwsze, i tam miał pierwsze badanie e, Dopplera. Lekarz dotykał nogę, sprawdzał i brat przy tym bardzo krzyczał. Był, był, no widać, że go ta noga po prostu bolała. Doktor powiedział, że nie widzi tutaj żadnych zmian, jeżeli chodzi o żyły, i skierował nas z powrotem na izbę przyjęć. W każdym bądź razie w pokoju zostawił po sobie mnóstwo plam brunatno, takich pomarańczowych, takich. E, one były tak naprawdę wszędzie. Były na tym, na, na tym łóżku, gdzie był prześwietlany, gdzie na, na, na podłodze, dosłownie wszędzie.
Brat cały czas był na wózku, siedział na tej izbie przyjęć, z nogi cały czas kapała mu jakaś wydzielina i co, i lekarze przechodzili, pielęgniarki przy...
Lekarze przechodzili, lekarze widzieli tą wydzielinę, każdy tą wydzielinę widział.
I co, i nic? Nikt się nie zainteresował?
Jedyną osobą, która tak naprawdę zajmowała się naprawdę profesjonalnie moim bratem, była pani, która sprzątała, która co chwilę podchodziła do, do, do Krzyśka i tą, tą, tą gazę czy, czy, czy te ręczniki wyciągała, te mokre wkładała nowe. W międzyczasie wszedł lekarz, powiedział, że są już badania krwi e, i brat ma trzysta, czegoś trzysta. Nie pamiętam tej jednostki, którą wymienił, mhm. Natomiast ma czegoś trzysta. Powiedział, że świadczy to o dużym zakażeniu organizmu, o jakiejś dużej infekcji. I tyle. Powiedział to, co powiedział i wyszedł.
Po godzinie dziewiętnastej, czyli około dziewięciu godzin po przyjęciu pana Krzysztofa na izbę, jego stan był już bardzo poważny. Przez dziewięć godzin nikt praktycznie nie zwracał uwagi na mężczyznę i puchnącą nogę. Personel zainteresował się stanem pana Krzysztofa, gdy trzeba było go już reanimować, po wielu godzinach, które spędził na izbie przyjęć.
Zaczęli się schodzić inni lekarze.
Żeby ratować moje dziecko, bo wcześniej nie było tego. Nikt nie przyszedł, żeby ratować moje dziecko, żeby go wziąć na oddział, żeby się tam czuł pewnie, bezpiecznie. I tak latali, latali. Za chwilę przyszedł lekarz, którego wcześniej nie widziałam. I spytał mi się, co synowi dolega. Mnie się spytał, co synowi dolega. Syn był zdrowy, przyszedł tutaj tylko z bolącą nogą po pomoc.